Cześć, słuchajcie, znajduję się w Koszycach, dokładnie w Koszyckim Obszarze Chronionym, nad rzeką Wisłą.
Do tego.
I chciałbym wam to pokazać, jak to wygląda, pomimo tego, że już wielokrotnie stąd nagrywałem. Także lecimy. Słuchajcie, tu mamy wiatę główną ze stolikiem. Gdzie można sobie usiąść, jakiś gotowy posiłek stworzyć. Sorry, wiem, że wieje, może źle słychać. Jest i mały duszek, pomachaj.
Cześć, widzowie!
Bierz plecak, idziemy.
Tak bieram, już usiądę.
Tutaj mamy
Ej! Idzie?
palenisko.
Co to idzie?
Był gdzieś grill, ale go nie widzę. Nie widzę, żeby gdzieś tu był grill. <clears throat> Palenisko jest. O, widzę, że ławka już wyrwana, przestawiona. Grilla też już nie ma, rozpłynął się. Ktoś nawet potrafił tam, zobaczcie, tam jest kamera, była skierowana tutaj na obiekt. No i to komuś przeszkadzało, przekręcił to. No chodź, tu idziemy po trawie.
Czekaj, żeby się... Tak, to jedno...
Tak, jadą samochodziki, ale tu nie jeżdżą po trawie, wiesz?
Nie. Mogę też jechać.
Ale nie mają potrzeby, to nie jeżdżą.
Tak. To dobrze, bo szybko chyba to tutaj.
No pomalutku, pomalutku.
Będziemy zaraz dole.
Tak.
Jestem dole.
Chodź tutaj na drogę pójdziemy.
Okej.
Tak.
Jak może pojadą?
Małego duszka wszędzie pełno.
Tak. To
Słuchajcie. Tam Orła dzwonił. Słuchajcie, tu mamy. Tu jest ubikacja. Auta nie będę wam pokazywał, bo to czyjeś. Chodź tu bliżej.
<clears throat> Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Te góry tutaj, to wszystko piaskowiec. Wielkie góry piasku. Piasku.
Piesek, mogą tam być kable.
Piasku.
Kable.
Co mogą?
Będą kable. Idziemy do ławku.
I tutaj mamy dwie kolejne wiaty.
Możemy tam usiąść.
Nie.
Czemu?
Na razie nie. O, to jest bardzo brzydko i brudno.
Czemu?
Bo nie dbają ludzie.
Tak.
O. To jest druga wiata. Jedna to jest niby główna, druga przeciwdeszczowa. A tutaj, tu się znajduje strzelnica koła łowieckiego Lis.
Li.
Lis.
Li. Jeszcze małku być.
Za chwilę sobie sami zbudujemy domek.
Tak.
Słuchajcie, jest piękna pogoda.
Idziemy buduj widomek.
O, wam pokażę. Przybliżę wam tu troszkę. Patrzcie, ile piachu. Ile można byłoby się bawić.
Tata! No.
No jak widzicie, na 5 minut, na minutę nie można mi się zatrzymać. Ciągle tylko w marsz i marsz. Pani generałowa tu rozkazuje.
Nie, kiedy buduję widomek?
Rozkazujesz?
Tak.
O, jak zawsze.
O, to nie dom! To mój dom!
Nie, to nie jest dom, to jest taka budka.
Tak. Paszku.
Tak, dla ptaszków.
I króliczku. I króliczku mogą być.
Też. Słuchajcie, spójrzcie to z tej perspektywy.
Tata. Kiedy mi budujesz domek?
Jak miliony wygram. Słuchajcie. Tu, tu, wszędzie. To są pola uprawne. Nagrywam.
Tu wszędzie są pola uprawne.
Pójdziemy domka. Ej, pójdziemy do domu.
Chodź, chodź.
Ej, to moja droga była.
No to idź nią. Tu są wszędzie już pola uprawne. Niby obszar chroniony przyrody połączony z rolnictwem.
Tata. Pójdziemy do domku.
Nie mi to oceniać, słuchajcie.
I pójdziemy takiego domu. Pójdziemy do domku.
Idziemy tam sobie, rozbijemy domek.
Co?
Tam sobie domek sami zrobimy.
Tak, budową.
O. Tak to wygląda.